Cześć. Dzisiaj paczka z nowego portalu aukcyjnego. No nie tak nowego, już tam coś kiedyś kupowałem. Prosiłem sprzedawcę, żeby mi zapakował na sztywno. Kupiłem scyzoryk Victorinox Inox Tinker. Jeżeli jest w blistrze, to nie chciałem, żeby się pogniótł. A jeżeli w kartoniku, to tym bardziej. No i sprzedawca się spisał, wrzucił to wszystko do dużego kartonu. Zaraz zobaczymy, czy to jest to, co zamówiłem. Tylko jak tu się dobrać? No słuchajcie, jest, jest, jest. Jest paragon. Oprócz tego dostałem fakturę, wypychacze. Jest w kartoniku, ładnie zapakowany. Tinker Red 14603, 91 cm. Jest oczywiście ulotka w środku. To jest już tradycja i standard. Tak się przyglądam. Nowy. Nowy i oryginalny. Zawsze one przychodzą lekko umazane w tym oleju tłuszczu, ale to dobrze, znaczy, że są dobrze nasmarowane. Moja kolekcja rośnie. Nawet tutaj jest otwór na szpilkę. Nie spodziewałem się. Myślałem, że tylko w takich scyzorykach, gdzie jest korkociąg. A jednak jestem zadowolony. Zawsze to dodatkowa funkcja. To na dzisiaj na razie tyle. Trzymajcie się, hej!